Proszę Państwa, idą nasze amulety, amulety szczęścia, Izabela Małysz, Adam Małysz, 3 medale Polski skoków. Proszę bardzo. Wielkie gratulacje Pani Izo. Cieszymy się. Proszę, Adam, stań, Adaś, stańże. Chodźcie, stańcie, 3 minuty.
Biało-czerwoni!
Ale proszę powiedzieć, co prezes wtedy czuł, jak właśnie Kacper skoczył 125 w anormalnych warunkach, 3 przedskoczków. Wcześniej nie wiadomo dlaczego go po Rajmundzie tak długo trzymali.
No ale prędkość było widać, jaką miał 91.
Tak.
4 km prawie gorzej od Rajmunda, więc no tam się dużo działo i ja się bardziej obawiałem na to, jak przy lądowaniu, żeby się nic nie wydarzyło, bo tego śniegu już tam było bardzo dużo. No dramaturgia straszna z jednej strony, z drugiej strony to nie jest przypadek, po prostu chłopaki wywalczyli ten medal i to jest najważniejsze.
No właśnie, ale Paweł Wąsek też dzisiaj dojechał z formą, można powiedzieć, bo te jego próby ponad 130 metrów w pierwszej, w drugiej serii, no to było imponujące, że jednak nie jedziemy tylko na Kacprze, ale że mamy naprawdę super duet.
No dokładnie tak jest, no niezmiernie się cieszymy i mamy to! <laughs>
Grzesiu Momo, fotoreporter zajmujący się od 100 lat skokami.
No powiem tak, że no pięknie, historia się znów nowa napisała, 3 medale. Powiem szczerze, że tak to co zrobił Kacper, no to nie udało się żadnemu ze skoczków.
Tak, żadnemu.
3 medale na jednych igrzyskach, no. Ale no fajnie, fajnie, ja się niezmiernie cieszę i tym bardziej dla samego też choćby Pawła i Maćka, że tyle było krytyki różnej i tak dalej. Mało kto w to wierzył, a pokazali, że można przygotować formę na igrzyska i Paweł naprawdę dzisiaj skakał bardzo dobrze.
No nie wiem, gdyby Adam Małysz układał kadrę na te igrzyska, czy Michał Białoński, to zamiast Pawła Wąska mógłby się tam znaleźć na przykład Dawid Kubacki albo Piotr Żyła. Jakby pan to obstawiał? A tu tymczasem Maciej Maciusiak mówi Wąsek, on na treningach skacze pojedyncze skoki, które dadzą nam medal. No i się okazało, że znowu Maciusiak miał rację.
Dokładnie tak, ja zresztą z Maćkiem rozmawiałem o tym i Maciek gdzieś tam powiedział, że prezesie, plany są takie, wycofujemy Pawła, wycofujemy w ostatniej fazie Kacpra i robimy wszystko, żeby zdobyli tam medale. No i powiem szczerze, sam byłem na początku w szoku, tym bardziej po tych wszystkich skokach, które były, po tych różnym hejcie i tak dalej, ale mówię, trzeba postawić wszystko na jedną kartę i Maciek to zrobił, dokonał to z tym teamem i no napisaliśmy kolejną historię i to jest dla mnie najważniejsze.
No, Polski Związek Narciarski górą, bo fantastyczne też miejsca Maryny Gąsienicy, Daniel, no nie zgoliła panu Wąsa, ale ten drugi przejazd to przecież taka petarda, to ona powyprzedzała Shiffrin, Godzie, no to naprawdę, no i medale skoczków, 3 medale, no Kacper Tomasiak trzykrotny medalista olimpijski, a my rozmawialiśmy tu z kibicami, oni go na początku listopada nawet nie znali.
No myślę, że to nazwisko gdzieś tam zapadnie już teraz, nie tylko wśród kibiców, ale pozostałych skoczków bardzo głęboko i to już też widać, że Kacper naprawdę i bardzo ładnie leci w powietrzu i ląduje, już dostaje naprawdę zasłużone noty takie jak ci najlepsi zawodnicy i to jest bardzo cieszące, że tak szybko wskoczył w to i tam pozostał.
Ale czy on sobie poradzi z tym, co się będzie, uwaga do dziura, on sobie poradzi z tym, co się będzie wokół niego działo. Koczujące pod domem telewizji Adam Małysz to przeżywał od 2001 roku. Prośby o telewizję śniadaniowe, udział, gdzieś tam talk showy, a to jest przecież skromny młody chłopak chodzący do szkoły jeszcze, który lubi robić show, ale w jednym miejscu, na skoczni.
No dokładnie tak. Na szczęście jeszcze mamy sezon do końca i koniec marca to jest dopiero końcówka, więc teraz na pewno ma trochę wymówkę na to, żeby wszystkim odmawiać. Na pewno nie uniknie jakiegoś przywitania pewnie u siebie tam w mieście czy w gminie, ale ma bardzo takich rozsądnych rodziców, którzy bardzo krótko to trzymią i tak dalej, więc przed nim cała kariera i nie możemy teraz tego zaprzepaścić. Musimy mu naprawdę dać spokój, trenować. Nawet ci, którzy będą chcieć dzisiaj go rozszarpać i właśnie brać do wszystkich talk showów, śniadaniówek i tak dalej, muszą zrozumieć, że to jest zawodnik, który dopiero zaczyna swoją karierę, a już osiągnął tak wiele.
No właśnie w niedzielę na skoczni imienia Adama Małysza będą trwały tu jeszcze igrzyska, one się będą kończyły, a tam już będzie rywalizacja o Mistrzostwa Polski. Piotr Żyła, Dawid Kubacki <laughs> będą chcieli pokazać i my wam tu damy, medaliści olimpijscy, jesteśmy lepsi. No chyba bilety wszystkie pójdą na pniu.
Nie zamierzamy sprzedawać biletów. Mam nadzieję, że uda się zrobić tak, że te mistrzostwa będą otwarte. Choć jest to bardzo trudne, bo de facto imprezy masowe zaczynają się powyżej 1000 osób. Cały czas pracujemy nad tym, co możemy zrobić, żeby faktycznie kibiców wpuścić tam, żeby mogli też osobiście przywitać Kacpra, Pawła, trenerów, cały sztab. Będziemy rozmawiać. Mam nadzieję, że się uda.
No właśnie, panie prezesie, tu nie ma, oni nie mają czasu na świętowanie, bo już jutro rano wracają do Polski, Mistrzostwa Polski, później Puchar Świata. To wszystko pędzi na pełnej mocy i dopiero...
Mistrzostwa Świata Juniorów dla Kacpra jeszcze.
A, jeszcze pojedzie na Mistrzostwa Świata juniorów.
No dokładnie.
No to pięknie, to może mieć w ciągu miesiąca 3 medale olimpijskie, być może oby Mistrzostwo Świata Juniorów, może Mistrzostwo Polski, no i jeszcze powalczyć o pierwsze podium w Pucharze Świata Indywidualnym.
No, długa droga jeszcze na pewno przed chłopakami. Tym bardziej, że teraz muszą odpocząć, bo to jest najważniejsze, bo te emocje dopiero przyjdą po wyjeździe tutaj stąd. To zawsze tak jest. Tu jesteś cały czas w takim napięciu i cały czas gdzieś tam jeszcze myślisz o tym, a później przyjeżdżasz, naraz te emocje spadają i wtedy naprawdę wchodzi dopiero świadomość, co się zrobiło, jak się zrobiło.
Paweł Wąsek może się nakręcić na takie skakanie, w jakim go nie widzieliśmy nawet rok temu. Nie wiem, czy pan się zgodzi, bo gdzieś te trudniejsze momenty, początek sezonu wyraźnie są za nim. On radzi sobie i technicznie, i mentalnie, a siłę zawsze miał.
No tak, no jak przypomnimy sobie poprzedni sezon Pawła, to był jego najlepszy sezon w karierze i my wiemy doskonale, że ten zawodnik ma bardzo duży potencjał. Oczywiście te ostatnie skoki było mu bardzo ciężko, choćby przez same zmiany w kombinezonie, w tym wszystkim. Zawodnik musi się do tego dostosować i często właśnie nie każdy z tym sobie od razu radzi. No, cieszę się bardzo, że udało się na tyle Pawła dopracować i na tyle dopieścić te wszystkie rzeczy, które gdzieś mu tam brakowały, że odżył, no i zdobył medal.
I te nowe kombinezony, o których rozmawialiśmy w pana siedzibie w Krakowie, wypaliły też, no bo jeśli nie dzięki nim latali tak daleko, no to szczęście przyniosło.
Powiem szczerze, nie wiem, o których teraz mówisz kombinezonach.
O tych, co miały być specjalnie na igrzyska, te niebieskie.
No, myślę, że chodziło o coś innego, bo my też staramy się, dostaliśmy licencję na polski materiał, jeśli chodzi o kombinezony. On jest cały czas w fazie testów. Niestety nie zdążyliśmy jeszcze przed igrzyskami, ale udało się te kombinezony, które dzisiaj skakały chłopaki i wcześniej, na tyle dopracować, że dały jakby rezultat.
Jak pan na gorąco tak podsumuje igrzyska dla Polskiego Związku Narciarskiego? No, skoczkowie spowodowali, że absolutnie najlepsze w historii, no nie licząc tych może Soczi, gdzie były złote medale Kamila czy Pjongczang, ale no jednak ta gama szeroka tych wszystkich naszych zawodników, czy Ola Król, czy Maryna Gąsienica, czy Ania, która była pierwszy raz w dziesiątce skoczkiń w historii całego polskiego skakania, no to jest coś, czego nie można się było chyba spodziewać przed wyjazdem do Włoch.
No, oczywiście były jakby tam jakieś nadzieje na medale, czy to Ola Król, czy Maryna Gąsienica, czy tutaj cały czas rozmawiano o tym, że mimo wszystko Kacper gdzieś tam ma możliwości na to, żeby walczyć, ale myślę, że nikt nie przypuszczał tak do końca, że faktycznie przynajmniej w skokach jest w stanie na tyle odpalić. To tylko wiara trenerów, tylko wiara nasza, która powodowała, że trzeba zaufać. Ja zawsze powtarzam, trener to jest jak wyrocznia. Jemu trzeba dać pracować, on ma się wykazać. Jeśli się nie wykaże, rozmowy po sezonie i wtedy możemy kogoś oceniać, ale nie w trakcie.
Teraz chciałem pochwalić jeszcze dyrektora Kamila Fundanicza, pierwszy dyrektor sportowy PZN-u z biegów narciarskich, bo te metody, reformy, które wprowadza, już widać, że zaczynają skutkować. Eliza Rucka-Michałek w tym biegu 4 razy 7,5 km potrafiła naprawdę taką zmianę dać, że tam doganiała straty, ostatecznie z Izą Marcisz powyprzedzały Estonki, gdyby nie złamana narta Oli, to by były, kto wie, nie na 10., 9. miejscu, goniły nawet Czeszki. Widać, że małymi krokami idziemy do przodu, także w biegach kobiet.
No, to się wszystko rozwija. No, najgorsze jest to, że de facto bardzo często nie jest nam dany czas, bo jeśli pokolenie się pewne zmienia, no to jest potrzebny czas do tego, żeby faktycznie ta zmiana nastąpiła. My mieliśmy bardzo duży problem i to w biegach, i nawet w skokach, które zawsze są popularne, ale ten ostatni okres był ciężki choćby dlatego, że było tych zawodników sporo, ale dochodzili do pewnej ściany bardzo utalentowani zawodnicy. Myślę, że spokojnie pokroju Kacpra, ale niestety no, gdzieś tam nie mogli przebić tej bariery. A teraz pojawili się zawodnicy, którzy faktycznie coraz mocniejsi są, jeśli chodzi o psychikę. No a Kacper to już jest w ogóle ewenement, bo ten to rozbił cały system.
Ale też a propos systemu widać, no trochę głos nam się pogorszy, bo jesteśmy w tunelu, ale zaraz wyjdziemy, że a propos systemu to ten system funkcjonuje zarówno jeśli chodzi o działający od niepamiętnych już czasów turnieje. Szukamy następców mistrza, najpierw Orlen Cup, Lotos Cup, później Orlen Cup, poprzez SMS-y, Szczyrk, a skończywszy na takich prywatnych inicjatywach jak Ewenement Zakopane, czyli klub Kamila i Ewy Bilan-Stoch, no to tam jest naprawdę rzesza młodzieży głodnej sukcesów i chcą każdy iść w ślady Adama Małysza, Kamila Stocha czy Kacpra Tomasiaka.
No dokładnie tak. No to jest fajne, że było nam dane przede wszystkim przez te wiele lata brać udział w takich programach. Mieliśmy sponsora, tak jak wspomniałeś, czy to Lotos, czy teraz Orlen, który wspiera nas bardzo mocno. No i te programy działają, to pokazuje, bo ci wszyscy wychowankowie, nawet Kamil czy Dawid, to jest pokolenie, które już zaczynało startować w tych zawodach. Pierwszy Lotos Cup, później Orlen Cup i no, powiem szczerze, że my możemy tylko serdecznie podziękować sponsorom za zaufanie, za to, że są z nami i że wspierają nas przez cały czas. Skoki jeszcze nie umarły.